Witam bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Wiemy wszyscy, że Laplando sprzedaje laptopy oraz komputery stacjonarne. Plus do tego ta fałszywa wyprzedaż, ale o tym mówiłem w pierwszym filmiku. Pytanie brzmi, czy wszystkie komputery i laptopy sprzedaje tak drogo jak z ostatnim komputerem od Della? Zaraz się przekonamy. Jak wszyscy się domyślamy, tak. Komputery na Laplando są bardzo drogie. Między innymi ten mini komputer H P osiemset G dwa, który kosztuje na Laplando osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Natomiast kiedy sobie weźmiemy Allegro, mamy ten sam komputer za trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Intel i pięć szóstej generacji, osiem gigabajtów RAMu i dwieście czterdzieści gigabajtów S S D. I nawet zdjęcia są te same. Pierwsze zdjęcie, drugie zdjęcie, więcej tutaj nie ma. Pierwsze zdjęcie, drugie zdjęcie i dodatkowo te zdjęcia. Kolejny komputer, który jest też drogi, jest komputer H P osiemset G trzy Mini, który na Laplando kosztuje siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Skąd wiem, że to jest też drogi komputer? A między innymi stąd, że też znalazłem na Allegro ten sam komputer, tylko za trzysta siedemdziesiąt pięć złotych z liczbą rdzeni procesora cztery. Ale kiedy sobie weźmiemy dwa rdzenie, wybierzemy, to ten komputer kosztuje dwieście czterdzieści dziewięć złotych. I skąd wiem, że to jest to samo ogłoszenie, tylko że tańsze? Pierwsze zdjęcie, drugie zdjęcie, trzecie zdjęcie i czwarte zdjęcie. A tutaj mamy pierwsze zdjęcie, drugie zdjęcie, trzecie zdjęcie i czwarte zdjęcie. Zdjęcia są te same, robione przez tą samą osobę. Kolejny drogi komputer jest terminal H P T sześćset czterdzieści A M D. Na Laplando kosztuje też siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Znalazłem to samo ogłoszenie, też z A M D, za dwieście dwadzieścia dziewięć złotych. Parametry sprawdźmy, czy ma takie same. A M D Ryzen Embedded R piętnaście zero pięć G. Liczba rdzeni dwa. Sprawdźmy sobie, czy to jest to samo. Nie, nie pisze nam dokładnie. Właśnie w tym polega problem w tym ogłoszeniu, że nie pisze, jaki to jest dokładnie procesor, tylko pisze inny A M D. Model karty graficzne M-, A M D Radeon Vega trzy. I sprawdźmy, czy ma Płyta główna, rodzaj karty graficznej A M D Radeon Vega trzy. Czyli w zasadzie to jest ten sam komputer, tylko w tym przypadku mamy za siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, tu mamy za dwieście dwadzieścia dziewięć od firmy Amso Komputery. Jak widzimy, Laplando sprzedaje bardzo drogo komputery stacjonarne. Laptopy na moim odcinku będą w następnej części. Zachęcam Cię do subskrybowania kanału oraz polubienia i udostępnienia osobie, która chce kupić laptopa bądź komputer, żeby nie kupowała na Laplando.